Wymiana uszczelnień zaworu dwuczęściowego. Do wymiany uszczelnień potrzebne będą następujące narzędzia: klucze płaskie i oczkowe, śrubokręt, klucz dynamometryczny. Przystępujemy do wymiany, mocując zawór w imadle. Odkręcamy nakrętkę blokującą rączkę. Zdejmujemy rączkę i wykręcamy nakrętkę blokującą zestaw dławnicy. Wyjmujemy podkładki sprężyste. Wyjmujemy pierścień ślizgowy i przystępujemy do odkręcania korpusu. Rozkładamy korpus na dwie części. Wyjmujemy kulę, wyciągamy trzpień zaworu wraz z podkładką mocującą. Ściągamy podkładkę spiralną, wyjmujemy gniazda kuli, zakładamy nowe gniazda. Nawet wcześniej pokusiłbym się o wytarcie całego korpusu. Robimy to samo z drugiej strony. Zakładamy podkładkę spiralną, zakładamy pierścień mocujący trzpień. Wyciągamy pierścienie dławnicy uszczelniające. Zakładamy pierścień blokowania trzpienia i uszczelnienie. Zdejmujemy pierścień O-ring na trzpieniu i zakładamy nowy.
Zamontować z powrotem trzpień w swoim miejscu. Założyć kulę. Założyć uszczelkę spiralną i zmontować korpus. Wkręcić śruby korpusu i porządnie docisnąć zalecanym momentem. Korzystając z klucza dynamometrycznego dokręcamy śruby korpusu. Zakładamy podkładkę trzpienia i pierścień ślizgowy, a następnie podkładki sprężyste, zwracając uwagę, aby były one założone w pozycji lustrzanej. Dokręcamy nakrętkę blokującą dławnicę, zakładamy rączkę i dokręcamy nakrętkę rączki. W ten sposób mamy zawór gotowy do zamontowania na instalacji. Dziękujemy i zapraszamy do skorzystania z naszych produktów.